I to jest ten dramat szatana.
Ale Bóg jest miłością i Bóg także zbawia nas. Miłość jest tą racją, która powoduje, że Bóg podejmuje dzieło zbawienia człowieka, wybawienia właśnie go od grzechu, od szatana, od śmierci, ostatecznie od cierpienia, bo przecież w momencie, kiedy my ostatecznie połączymy się z Bogiem, który nas kocha, będziemy ogarnięci Jego miłością, wtedy już żadne cierpienie nie będzie miało racji bytu, nie będzie nawet w stanie zaistnieć w nas, kiedy będziemy wszyscy w Bogu.
Tak. I dzieło zbawienia jest to słowo miłości Boga. Jest to słowo, można powiedzieć, że w osobie Jezusa z Nazaretu objawia się w sposób nadprzyrodzony ta miłość. W drugiej osobie Syna Bożego przychodzi boska miłość realnie pośród nas. I tutaj właśnie rozstrzyga się to pytanie, drugie najważniejsze pytanie, po pytaniu o rzeczywistość, skąd ona jest, jaka jest jej istota, czy też ostateczne przeznaczenie. Pojawia się pytanie właśnie o to, jak ocalić rzeczywistość. Czyli jak ocalić życie w obliczu cierpienia, śmierci, przemijania i tak dalej. Czyli pytanie o zbawienie. Jedno z najważniejszych pytań, jakie też duch ludzki na przestrzeni swoich dziejów postawił. I tutaj właśnie ponownie miłość Boża zaskakuje. I to zaskakuje niebywale. Objawia się w bardzo skromny sposób. W dziecięciu, bezradnym, bezbronnym, bezdomnym. I po prostu w tym to Boże Narodzenie, to przyjście Syna Bożego na świat jest szokujące. I właśnie bez względu na te okoliczności, proszę zobaczyć, co się rozgrywa w życiu Jezusa. Jak On w skromnych warunkach żyje, pracuje i zaczyna działać, nauczać, uzdrawiać, dokonywać cudów. Ale to wszystko ma bardzo skromne, też szokująco skromne ramy zewnętrzne. Po to, żeby ukazać człowiekowi i światu, że ta miłość Boża jest do końca wierną człowiekowi, do końca, aż po krzyż. I po prostu to znaczy, że cały Bóg jest dla człowieka. Jest to rzecz faktycznie niezwykła i mieć takiego Mesjasza, To jest to tak zdumiewające, że naprawdę to, co my rozważamy w okresie Wielkiego Postu i rozważając mękę Jezusa, to tutaj właśnie ludzkość otrzymuje ostateczny dowód na to, że Bóg jest miłością. Bo nie można bardziej przypieczętować miłości do kogoś, jak poprzez przelanie krwi. A przelanie krwi oznacza całościowe poświęcenie dla drugiego. Czy to jest Bóg, czy anioł, czy człowiek, to to jest właśnie przedmiotem, objęte przedmiotem tej totalnej miłości.
No i można powiedzieć tak, że Jezus Chrystus w sposób całkowicie wolny podjął to dzieło, ale też był to głęboki wyraz największej więzi Boga z człowiekiem. Zresztą tym wyrazem jest sam Jezus Chrystus, Bóg człowiek, prawda? Ta więź już nierozerwalna od tej pory, która fizycznie się pokazała nawet w momencie Bożego Narodzenia w Betlejem i przypieczętowana została w Jerozolimie na wzgórzu Golgoty w Wielki Piątek. Przychodzi mi tu na myśl także to, o czym mówił Jan Paweł II w Gdańsku podczas jednej z ostatnich swoich pielgrzymek. Nie ma wolności bez solidarności. Czy nie byłoby tego wolnego wydania się na krzyż bez tej najgłębszej solidarności z losem człowieka? Ale też mówi dalej Jan Paweł II, ale nie ma solidarności bez miłości. I tutaj znów wracamy do sedna naszej rozmowy.
Tak, oczywiście, gdyby Jezus był przymuszony w jakikolwiek sposób przez Boga Ojca, to wtedy miłość Ojca do Syna byłaby niedoskonałą. I w związku z tym, że w Bogu, w boskiej miłości nie ma żadnego przymusu, także wobec człowieka, to nie tylko wewnątrz trzech osób boskich nie ma żadnego przymusu, dlatego że tam miłość jest tym spoiwem i to wieczna, a więc absolutnie doskonała, pomiędzy trzema osobami boskimi. I tak samo z tej racji, że miłość ta doskonała Boża jest racją stworzenia i zbawienia, dlatego też ani w aspekcie stworzenia nie ma przymusu do tego, żeby Bóg stworzył świat, tak jak na przykład jest to w myśli Barucha de Spinozy, stojącego na progu nowożytności, Tak jak to jest właściwie w myśleniu reformacji Marcina Lutra, Johna Calvina i innych reformatorów, tak jak to jest w ogóle w nowożytności. Nowożytność nie radzi sobie z tą koegzystencją wolności i konieczności. Nie radzi sobie z tym wszystkim, dlatego że po prostu dokonała istotnego zerwania z rozumieniem Boga jako miłości. I to jest i w reformacji, i choćby w panteizmie Barucha de Spinozy, który też porzucił judaizm i wszedł w kręgi protestanckie i wtedy już od razu predestynacja się pojawia. A za predestynacją ukryta jest właściwie pytanie, jeśli Bóg przeznacza jednego człowieka do czynienia dobra, drugiego do zła, to znaczy, że w nim samym musi być ta koegzystencja dobra i zła. I zresztą Marcin Luter to systematycznie wyartykułował i dlatego jego pojęcie Boga w przeciwieństwie do katolickiej interpretacji Biblii oznacza, że Bóg jest walką na śmierć i życie. I to nowożytna filozofia przyjęła i to przyjęły nauki przyrodnicze, Charles Darwin, to przyjęły różne dziedziny sztuki, jak muzyka, czy malarstwo, czy gdzie
Ale to tak wejdę w słowo, to jest ciekawe, skąd się bierze ta niemoc. To może byłby temat na osobną rozmowę. To właśnie to, że nie mogą sobie te systemy filozoficzne, nawet religijne, poradzić z tym współistnieniem wolności i konieczności. Przecież my mówimy o tym, że jedną z ksiąg poznania Boga jest człowiek. Prawda? Poznając siebie dogłębnie, poznaję też Boga, bo jestem stworzony na Jego obraz i podobieństwo. A przecież takim podstawowym ludzkim doświadczeniem jest doświadczenie tego rodzaju. Matka rodzi dziecko, prawda? To dziecko jest bezradne. I matka przez pierwszy, prawda, tam jakiś okres życia, dziecko się nie pyta, czy ktoś śpi, czy jest zmęczony, czy nie, tylko płacze, po prostu trzeba wstać i temu dziecku usłużyć, nakarmić je, przebrać i tak dalej. Konieczność i wolność, i miłość. Przecież to jest podstawowe doświadczenie człowieka, prawda? I teraz pytanie, skąd się bierze tutaj ta wielka trudność nieprzezwyciężalna dla tych systemów, które nie potrafią jakby tego dostrzec i po prostu tego przyjąć, zrozumieć.
jeżeli ponownie nie mamy u podstaw takiej bytowości, którą nazywamy Bogiem, a w nim konieczność i wolność są realnie też tym samym, czyli konieczność w Bogu jest zawsze przeniknięta całkowitą wolnością, czyli miłością.
A z kolei miłość jest przeniknięta koniecznością, ale nie w sensie predestynacji, to znaczy jakiejś słabości, dlatego że tutaj to jest byt absolutnie dobry. Ale wtedy, gdy rozerwiemy konieczność i wolność i gdy zinterpretujemy je sprzecznie ze sobą, gdy je ustawimy w opozycji, to wtedy proszę zobaczyć, co się dzieje. W epoce mitu zauważyliśmy, że pojawiają się bóstwa, które są dobre i złe. A więc już mit nie poradził sobie właśnie z tą koegzystencją. A dlaczego sobie nie poradził? Wskutek braku odpowiedzi na pytanie, skąd zło na tym świecie? Dlaczego człowiek cierpi? Dlaczego umiera? To były też pytania epoki mitu. Później w okresie metafizyki greckiej też nie uzyskaliśmy tej odpowiedzi na pytanie, jak to jest. Sokrates, Platon i Arystoteles obawiali się. Dla nich absolut był bytem absolutnie koniecznym, ale nie był bytem wolnym. Nie mógł być bytem wolnym. Dlaczego? Bo już by się obawiali, że jeśli zaakceptowaliby w Bogu konieczność i wolność jako atrybuty Boga, które są absolutnie tym samym bytem, to wtedy już obawiano się złożenia, że byt nie byłby prosty. A dlaczego były te problemy? Ponieważ brakowało rozumienia Boga jako osobowego. Tutaj, gdzie mamy zrozumieniem Boga, że Bóg jest jednocześnie jeden, a więc jedna natura, jedna substancja, jeden byt, ale istniejący w trzech osobach i pomimo tego nie posiadający w sobie realnej różnicy, dopiero wtedy nam się otwierają genialne perspektywy myśli. I wtedy na tej podstawie dopiero możemy konieczność i wolność zrozumieć właściwie. I proszę zobaczyć, jeśli jakiś byt istnieje, i jeśli on istnieje na przykład jako człowiek, to jest koniecznym, żeby on posiadał duszę, a więc ducha. Jest koniecznym, żeby on posiadał materię, ciało. I w związku z tym, z tej struktury ontycznej ducha i ciała w ludzkiej naturze wynikają pewne konieczne konsekwencje, żeby na przykład, żeby być w pełni człowiekiem, trzeba dużo myśleć. Żeby być w pełni człowiekiem, trzeba dużo chcieć, ale dobra, czyli realizować miłość. Żeby być człowiekiem, trzeba dużo zapamiętać. Dużo prawdy. Im więcej prawdy, im więcej miłości zapamiętamy, tym bogatszą jest nasza pamięć. Następnie, dlaczego potrzeba pokarmu, dlatego że posiadamy materię. A materia wymaga sama ze swojej istoty dopływu energii, bo jednym z atrybutów materii, żeby ona istniała, jest energia. To nie jest jakiś byt sam w sobie, jak twierdzą niektórzy, choćby ewolucjoniści, którzy chcą zredukować byt materii do energii. Ale energia to jest właściwość materii. I w związku z tym, żeby byt, który posiada ciało, miał odpowiednią energię, to musi mieć dopływ tej energii, który dokonuje się poprzez na przykład właściwe, zdrowe odżywianie.
Czyli możemy powiedzieć tak, żeby być w pełni człowiekiem trzeba dużo myśleć, trzeba mieć dobrą pamięć, ale trzeba też jeść. I te wszystkie elementy muszą być zrównoważone. No dzisiaj się proponuje, prawda, w tych różnych chwytach reklamowych, prawda, jesteś tym, co jesz i tak dalej. I praktycznie jest to przesunięcie zupełnie akcentu na tę stronę materialną. W ogóle pomija się to, co duchowe w człowieku. Tymczasem, jeżeli my mówimy o Bogu miłości i patrzymy na siebie samych, żeby także i siebie w tym świetle poznać, to dzisiaj przypominamy, człowiek, owszem, on potrzebuje pokarmu, ale potrzebuje także myślenia, potrzebuje także i tej całej aktywności w sferze ducha, żeby się rozwijać, żeby osiągać, dążyć do pełni człowieczeństwa.